Cześć, witam was na moim kanale. Dzisiaj filmik o przepiórek. Zniosły mi znowu jajko. Tam w rogu jest. O, tutaj takie jajeczko. Fajnie. Czy będą nosić więcej? Nie wiem. Oby. Zamkniemy. No zobaczymy do kury. No. Tutaj wszystko dobrze. Przejdę jeszcze do przepiórek małych. Zobaczymy, czy jest jajko. O. Jajka jeszcze nie ma. Nie dziwię się, bo wczoraj wieczorem były o 22. Były tutaj te dwa jajka były. Te dwa jajka były. Ciepłe były, także świeżo zniesione. To tak. Jest taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze. Do następnego odcinka. Cześć.